Wielkopolska Paranormalna. Tylko w najlepszych radiach.
Witam Państwa w kolejnym odcinku podcastu o nazwie Wielkopolska Paranormalna. Jako że nasz film, który obiecaliśmy wstawić, został usunięty z powodów naruszenia standardów społeczności YouTube, postanowiliśmy, iż nagramy dla Państwa odcinek, który będzie równie atrakcyjny i który w jakiś sposób wynagrodzi to. Postanowiliśmy, że jeśli YouTube nie przywróci owego materiału, udostępnimy go na zasadzie któregoś z hostingów lub systemu streamowania plików. A więc przejdźmy do sedna sprawy. Mianowicie zajmiemy się nazistowskimi eksperymentami w Wielkopolsce. Czy mogą istnieć dowody na to, że naukowcy III Rzeszy eksperymentowali nad czymś, co wymknęło się spod kontroli? Czy naziści w swej obsesyjnej pogoni za wunderwaffe mogli stworzyć potwora? I czym jest projekt Werwolf? W tym odcinku skupimy się na mrocznych tematach. Proszę rozsiąść się wygodnie w fotelu, przygotować sobie coś do picia. I zaczynamy. Jest rok 1944. Niemiecka okupacja Wielkopolski wkroczyła w decydującą fazę. Walki na froncie wschodnim nasilają się. Hitlerowcy przygotowują się do statecznej obrony Rzeszy. To właśnie wtedy w okolicach Jarocina zaczęto opowiadać o czymś, co budziło grozę nawet wśród najbardziej wytrważonych SS-manów. W ciemnych, gęstych lasach ludzie dostrzegli ciemną sylwetkę. Niska, lecz masywna postura. Porusza się na dwóch lub czterech nogach, ale jej ruchy nie są ludzkie. Czerwone ślepia spoglądają z ciemności. Nienaturalnie długie pazury i szczecina podobna do tej, którą widzimy u dzika. Lecz nie jest to zwykły drapieżnik. Lokalni świadkowie opowiadają o potworze, który atakuje licznie zwierzęta gospodarskie. Zwłoki owiec i truchła krów znajdowane są rozszarpane, jednakowoż nie pożarte. Sprawia to wrażenie, jakby bestia zabijała dla samej przyjemności, a nie z potrzeby pożywienia. Jest to nietypowe, nie przypomina żadnego znanego drapieżnika.
Jednym z najbardziej przerażających aspektów tej historii jest to, iż nawet najtwardsi niemieccy żołnierze, słynący z dyscypliny i brutalności, boją się zapuszczać do lasów. W meldunkach odnalezionych po wojnie pojawia się niepokojący fragment. Cytuję. Coś jest w tym lesie. Nasze patrole wracają zbyt prędko lub nie wracają wcale. Ludzie mówią o czymś, czego nie powinno tu być. Nie wiem, czy to sabotażyści, czy coś znacznie gorszego. Niech Bóg ma nas w swojej opiece. Fragment raportu niemieckiego oficera Hansa Spillera. Listopad 1944 rok. Przejdźmy teraz do eksperymentów w Jarocinie. Podczas II wojny światowej Jarocin jest strategicznym punktem dla Niemców. Znajdują się tu bazy wojskowe, liczne linie kolejowe oraz magazyny amunicji. Jednym z najpilniej strzeżonych miejsc jest tajna placówka badawcza ukryta w lesie pod Jarocinem. Oficjalnie Niemcy twierdzą, iż jest to centrum badań nad nowymi rodzajami broni chemicznej lub biologicznej. Jednak z relacji byłych więźniów wynika, iż w podziemiach tego kompleksu prowadzone są znacznie bardziej niepokojące eksperymenty. Pod koniec 1943 roku na polecenie SS do rejonu Jarocina przybyli naukowcy z Berlińskiego Instytutu Biotechnologii. Pojawiły się też wzmożone transporty więźniów, w tym i tych z Auschwitz, Sobiboru, Treblinki i Majdanka. Niektóre wsie zostały praktycznie odizolowane. Oficjalnie miały tam powstawać fortyfikacje, jednak po wojnie nigdy nie odnaleziono żadnych schronów czy umocnień. Jest to bardzo zastanawiające. Cóż budowali więźniowie wobec tego? Znaleźliśmy fragment listu niemieckiego naukowca Alberta Schwarza, który pisał do swojej rodziny w Berlinie. Cytat. Pracujemy nad czymś przełomowym. SS jest bardzo zainteresowane wynikami. Nie mogę zdradzić szczegółów, lecz powiedzmy, iż stare legendy germańskie mogą okazać się bardziej prawdziwe niż myśleliśmy. Koniec cytatu. Czy naziści eksperymentowali nad genetycznym przekształceniem człowieka? Czy możliwe jest, że w rejonach Jarocina prowadzono badania nad stworzeniem nadczłowieka, superżołnierza, inspirowane nordyckimi mitami? W jednej z relacji, do których dotarliśmy, świadkowie twierdzą, iż podczas transportu ludzi do tajnego ośrodka więźniowie, którzy docierali licznie wagonami bydlęcymi, nigdy nie wracali. A najciekawsze jest to, że nie odnajdowano także ich zwłok. Wszelkie relacje i dowody świadczą, iż na tym terenie nie było krematoriów. Co więc stało się z licznymi zaginionymi więźniami?
Jeden ze świadków, niejaki pan Kacprowiak, twierdzi, iż nocami słychać było nieludzkie krzyki, a las rozdzierały jęki, jakby żywcem ubierano ze skóry. Kolejnym przykładem tajemniczych przedsięwzięć rzeczy może być projekt Werwolf. Projekt Werwolf był jednym z najbardziej tajemniczych przedsięwzięć. Oficjalnie chodziło o to, aby stworzyć elitarną jednostkę dywersyjną. Ta jednostka miała prowadzić partyzancką wojnę na tyłach wroga. Członkowie byli szkoleni brutalnie, niczym jakieś special forces. Poznawali różne sposoby walki, sabotażu lub przetrwania. Jednak były kręgi, w których krążyła teoria, iż werwolf jest to eksperyment genetyczny. Naziści bowiem wierzyli w możliwość stworzenia nadżołnierza, superczłowieka, który byłby odporny na ból, szybszy, silniejszy, lepszy niż przeciętny żołnierz. Bowiem Himmler zdecydował, że zwykła Panzerschublade nie wystarczy. Potrzeba mu człowieka, który jest nie do zagięcia. Nie da złamać się jego woli, tak by w razie zatrzymania lub pojmania przeciwnik z nic z niego nie wyciągnął. Jak możemy dalej się dowiedzieć, Himmler, obsesyjnie zafascynowany okultyzmem, finansował badania nad krzyżowaniem ludzkiego DNA z genami zwierząt drapieżnych. Pojawia się bardzo niepokojący wątek. Część projektu Werwolf, która nosi nazwę Projekt Bestia. Jest to nasze tłumaczenie. Według nieoficjalnych dokumentów i relacji świadków, w podziemnym laboratorium pod Jarocinem prowadzono badania nad stworzeniem hybrydowego organizmu, który miał łączyć cechy człowieka i zwierzęcia. Naukowcy rzekomo pracowali nad sztuczną mutacją, próbując stworzyć istoty, które mogłyby walczyć bez strachu i zmęczenia. Raport pułkownika SS z 1944 roku mówi: Obiekt 17 wykazuje niezwykłą regenerację, ale stracił kontrolę nad podstawowymi funkcjami poznawczymi. Jest agresywny, nie reaguje na polecenia. Zostaje podjęta decyzja o eliminacji. Jednak skuteczność dostępnych metod jest niewystarczająca. Czy to znaczy, że zmodyfikowane dane DNA Zmodyfikowane DNA wpłynęło na przeżywalność tej istoty. Czy była wręcz nieśmiertelna? Na to pytanie nie mamy odpowiedzi. Ale mamy inne pytanie. Czy bestia z Dobieszczyzny może być jednym z takich eksperymentów? Eksperymentem, który wymknął się spod kontroli. Czy Niemcy próbowali ją zniszczyć, ale nie byli w stanie? Bestia z Dobieszczyzny pozostaje tajemnicą. Czy jest to jedynie legenda? Czy rzeczywiste echo przerażających eksperymentów nazistów? Czy bestia jest tą legendarną wunderwaffe, którą Hitler tak desperacko pragnął stworzyć, że w końcu skończył oficjalnie martwy w bunkrze, lecz nieoficjalnie w Argentynie. A wy, co sądzicie? Czy w lasach pod Jarocinem faktycznie czai się coś, co nie powinno istnieć, a coś to jest eksperymentem nazistowskiej Rzeszy? Dowody mówią same za siebie. Komentujcie, zostawiajcie suby i lajki. I do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu Wielkopolska Paranormalna. A mówił dla Was jak zawsze A.